Konflikt na planie, na dobre i na złe. Ewa Skibińska ujawnia prawdę po latach. Ewa Skibińska, znana widzom przede wszystkim z roli Elżbiety Walickiej w serialu Na dobre i na złe, po latach milczenia postanowiła wyjawić szczegóły swojego odejścia z produkcji. W nowym, szczerym wywiadzie aktorka opowiedziała o trudach pracy na planie, konflikcie z Krzysztofem Pieczyńskim, który grał jej serialowego męża, oraz swojej decyzji o odejściu z serialu, który przyniósł jej ogromną popularność. Zaskakująca decyzja o odejściu. Ewa Skibińska, której kariera na polskich ekranach rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, przez lata zdobywała sympatię widzów dzięki licznym rolom telewizyjnym i teatralnym. Jednak to właśnie Na dobre i na złe przyniosło jej największą rozpoznawalność. Mimo sukcesu, aktorka podjęła zaskakującą decyzję o odejściu z serialu, a scenarzyści zdecydowali się na uśmiercenie jej bohaterki. W wywiadzie dla Świata Gwiazd Skibińska przyznała, że początki jej pracy przy serialu Na dobre i na złe nie były łatwe. Aktorka, mająca wówczas ograniczone doświadczenie pracy przed kamerą, musiała nauczyć się wielu rzeczy od podstaw. Jednak największym wyzwaniem okazały się relacje z Krzysztofem Pieczyńskim, konflikt na planie. Było mi tam trudno, miałam bardzo trudnego partnera, Krzysia Pieczyńskiego. On pewnie powie, że miał bardzo trudną partnerkę, Ewę Skibińską. Tu był konflikt. Właściwie skakaliśmy sobie prawie do gardeł, wyznała Skibińska, ujawniając kulisy pracy na planie jednego z najpopularniejszych polskich seriali. Konflikt z Pieczyńskim był na tyle poważny, że aktorka postanowiła odejść z produkcji. Możliwy powrót do serialu, mimo trudnych doświadczeń, Skibińska przyznała, że chętnie wróciłaby do Na dobre i na złe, sugerując możliwość zagrania siostry bliźniaczej Elżbiety. Ta rola jest taka jakaś niedokończona, taka decyzja trochę wymuszona, bolesna, podsumowała aktorka, dając fanom nadzieję na jej powrót.